No wyobraź sobie, że teraz siedzisz na pace, a właściwie leżysz na pace w Zimbabwe i wiozą cię. Wysadził nas gość ze stopa. Okazało się, że to był jakiś polityk, który prosił, żeby go nie nagrywać, ani samochodu i tak dalej. Co ci jest?
Sorry, rozśmieszyłeś mnie.
Czemu?
No nie jest ta sytuacja ogólnie.
No tak, ale fajne, na koniec sobie zrobił z nami zdjęcie. Ale była akcja pod tytułem nie nagrywajcie mnie, bo ja tutaj jestem ważnym politykiem i mogę mieć kłopoty przez to. Ale zabrał nas i przez całą drogę, nie dość, że jechaliśmy komfortowym japońskim Isuzu, to jeszcze przez całą drogę nam opowiadał mnóstwo fajnych, ciekawych rzeczy o tym kraju, więc naprawdę dowiedzieliśmy się takich bardzo ważnych, istotnych historii. Na przykład to, że Stany Zjednoczone wprowadziły sankcje i dlatego kraj jest zdewastowany. I to jest też taki chichot historii, bo Stany ich zdewastowały, a oni używają waluty ze Stanów, więc to jest w ogóle jakaś śmieszna historia. Natomiast wprowadzili im sankcje, no bo wiadomo, oni chcieli odzyskać swoje ziemię od koloniza- kolonizatorów. Tam jakaś szkoła chyba jest. I tak wyszło jak wyszło, że teraz mają sankcje. No i kraj jest po prostu zdewastowany. Oczywiście ludność narzeka na to, że to wina polityków, a politycy mówią, że to wina Stanów Zjednoczonych i tak dalej. No ale powiedział nam o systemie edukacji, powiedział nam o zwyczajach, o religiach, o tradycjach związanych na przykład z zamążpójściem. To też jest ciekawe. To był świetny start, bo naprawdę nie jechaliśmy jakimś rozpieprzonym gratem. Tutaj droga była fajniejsza. No i zostało nam naprawdę niedużo. Ale jest taka pogoda, jakby miało padać, a my na kemping się wybieramy. Też jest ciekawe. Chociaż ja myślę, że dzisiaj prysznic by się akurat przydał.
Może nie w namiocie. Złapaliśmy stopa jakiegoś.
Jedziemy sto kilometrów na tej pace i zaraz będzie lało. No, robi się wesoło, podoba mi się. Przesiedliśmy się z komfortu na taki standardowy transport. No jedziemy, zobaczymy.
Chłodniej będzie.
Będzie chłodniej, zaraz nas zmoczy, będzie jeszcze mokrzej. Ale to nic. My jesteśmy chłopaki zaprawione, damy radę.
Więc jest zarąbiście, jedziemy dalej, gramy dalej i za półtorej godziny, takim tempem, albo i dwie, powinniśmy być na naszym pięknym kempingu. Sytuacja się rozwija, dokładają nam tu pasażerów. Ziomal po angielsku nie mówi, ale za to kask założył, w razie czego. Pamiętaj, bezpieczeństwo i higiena pracy, B H P musi być. Im dalej głębiej w kraj i bliżej stolicy, tym ciekawiej. Strasznie się cieszę, że tu przyjechaliśmy. A tak w ogóle jakoś zaczynaliśmy słabo, a teraz tak fajnie. Jedziemy na pacę, więc będę dał ry- będę darł ryja do kamery, żeby było mnie słychać. No i ten polityk nam opowiedział o systemie edukacji, o sankcjach, które Stany Zjednoczone na nich wprowadziły, o zwyczajach i tradycjach, o religii bardzo dużo nam opowiedział. No i opowiedział nam też o tym, jak chłopak zakocha się w dziewczynie, jak musi zorganizować cały temat, żeby to poszło tak jak należy. Mianowicie, musi wysłać kogoś ze swojej starszyzny z rodziny, wujka, ojca, kogokolwiek, żeby poszedł pogadać z rodzicami tamtej dziewczyny. Jak oni pogadają i dobiją targu wstępnie i zaakceptują, to wtedy rodzina dziewczyny robi tak zwany research, czyli pełną sprawdzenie pacjenta. Co za typ, co mu po głowie chodzi, czego on chce od, od naszej córki i tak dalej. Później następuje etap negocjacji, bo niestety tutaj jest tak, że nic za darmo, więc musisz po prostu zapłacić. Tak jak w niektórych krajach jest tak, że dziewczyna wnosi jakiś posag, tak tutaj jest odwrotnie. Facet musi zapłacić za, za żonę po prostu. I czasem płaci dwa tysiące dolarów, czasem cztery, czasem piętnaście, a czasem dwadzieścia, w zależności od tego, jak zasobny ma portfel. No i jak już zapłaci...
Jak, jak została wykształcona dziewczyna też.
A właśnie, Maciek mi tu krzyczy przez ramię, że to też zależy od tego, jak dziewczyna została wykształcona.
Ile kasy poszło.
Tak, bo ile na to siana poszło, bo edukacja kosztuje jakieś trzy tysiące dolarów rocznie, no do pięciu, w zależności od tego, czy wyjeżdża do jakiegoś kampusu, trzeba ją karmić, musi gdzieś mieszkać i tak dalej. Więc jeżeli studia kosztują dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, to rodzice życzą sobie dwadzieścia pięć tysięcy dolarów od typa, no bo, no bo rachunek musi się zgadzać według nich. No i tak to tutaj działa. Powoli poznajemy te zwyczaje w Zimbabwe.
A ja już powoli zaczynam zapamiętywać, jak się ten kraj nazywa. I już się nie mylę. Fajne chłopaki, bo podrzucają. A my fajne chłopaki, bo jedziemy na pacę i nam to pasuje. Słońce świeci. No i elegancko. Jedziemy zobaczyć jaskinię. I polityk nam powiedział, że te jaskinie są super, że obowiązkowo. No to bierzemy normalnie i jedziemy. A my jak się tylko zatrzymamy, to jest jak w saunie, jesteśmy mokrzy, ale jak jedzie, to jest super wiaterek. Jestem tak szczęśliwy, że tu jesteśmy. Naprawdę, no wyobraź sobie, że teraz siedzisz na pace, a właściwie leżysz na pace w Zimbabwe i wiozą cię na samym końcu Zimbabwe, bo już za tobą praktycznie dziewięćdziesiąt procent kraju przejechane. A teraz dojedziesz tam pod granicę z Mozambikiem, obejrzysz tę jaskinię i znowu tysiąc kilometrów, tysiąc sto do drugiego kraju, Botswana. A w Botswanie mówią, że jest pięknie. No to weźmiemy normalnie i pojedziemy i sprawdzimy i ci powiemy, nie? Czy pięknie, czy nie pięknie. Tutaj cały czas nam dosadzają pasażerów. I tutaj dziewczyna, która ma na imię Lewis, się przysiadła. No i zobaczcie, nie? No i tu nas wyrzucili. E, tak się fajnie jechało na tej pace, ale zakumaliśmy system, bo oni totalnie ich przeładowali i po prostu nie było już dla nas miejsca. Wysadzili nas, bo za darmo, i wzięli ludzi, którzy płacą. Ale najgorsze jest to, że wysadzili nas w miasteczku parę kilometrów od tej drogi, na której teraz jesteśmy, i zaczęliśmy iść w upale. Zaraz będzie burza, zobacz, co się odbywa. No ale zatrzymali się goście taką wypasioną Toyotą Land Cruiser i mówią: bierzemy was, skąd jesteście? Z Polski? Dawaj numer, chcę do Polski. I to też trochę jest tak, że wielu ludzi, którzy nas poznaje i zaczyna z nami gadać i jedzie z nami, <laughs> hello, to oni chcą do Polski. Więc do Europy, ta, obojętnie gdzie.
Czy do Europy liczą na, gryfi- na odroczoną gratyfikację anyway.
No, my im coś poopowiadamy, ponawijamy, oni się ucieszą. No i my mamy za Afriko transport. W ogóle to jesteśmy w miejscowości Chinhoyi i złapaliśmy stopa. No i jakie jaja, gdybyśmy jechali na tej pace, to byśmy przemokli. Zobacz, jak tu woda napieprza, zobacz, jak leci. Ale pan nas wysadził, bo nie zapłaciliśmy. I co się okazuje? Zatrzymali nas hydraulicy, którzy nas zawieźli i dzięki temu nie zmokliśmy. Jak to się wszystko pięknie układa. Teraz szukamy jakiegoś hostelu, bo namiot to chyba nie jest dobry pomysł tutaj. Zaraz coś będziemy kombinować. Niewiele tutaj jest opcji. Idę pytać lokalesów. Kupiliśmy to żarcie w markecie, zobacz. Takie, bardzo smaczne. I jemy w kantynie normalnie z tymi, z pracownikami marketu. A co? Można? Można. Tam było staff only, ale weszliśmy.
Więc jesteśmy w markecie, można, można wejść tylnymi drzwiami, na stojąco już nie będziemy jeść, stwierdziliśmy. No i daliśmy radę, jak zwykle. Mamy do przejścia siedem i pół kilometra. Przed nami zakręt. Nikt się tu nie zatrzyma, bo zapieprzają jak szaleni. No i będziemy szli pod górę te siedem i pół kilometra, coś tak czuję. Natomiast zjedliśmy bardzo dobre jedzenie w markecie. Ryż z kurczakiem, z takim posiekanym jakimś gorosem. dziesięć dolarów. Po prostu masakra. W Polsce byśmy zapłacili jakieś grosze pewnie. Ale co zrobić? Takie to są realia. No i co? Kemping, jutro jaskinie i w drogę. Tu jest też tak, że strasznie lało. I znowu się zapowiada, że będzie lało. No grunt, żeby w nocy nie lunęło. W sumie jest pora deszczowa, oni wszyscy się modlą o deszcz. A my chcielibyśmy, żeby tego deszczu nie było. No zobaczymy, co będzie. Kogo wysłuchają ci, którzy decydują o deszczu. Oh, yeah.
Yeah, I'm Munoda. I'm with my friends here from Poland, uh, traveling through Africa, Zimbabwe.
Nice to meet you. Yeah. Yeah.
Munoda Charupira from Zimbabwe. Everything is nice.
Yeah.
Uh, it was nice meeting these two guys, but uh, the journey is short. Uh, wanted to go long, long up to Chirundu there.
<laughs> Thank you, bro.
<laughs> Yeah, thank you.
Thank you very much.
We are going to Zambia.
No i fajne chłopaki nas tirem na stopa podrzucili. Jeden to jakiś lokalny raper. Ja teraz jesteśmy już na tym kempingu chyba. Dobra, idziemy do kempingu. Zobaczymy, co nas tu czeka.